Szczerze powiedziawszy, z mojego logicznego tego, Jotaro, po cholery ty używasz już Ultimate'a? Ja cię tego nie rozumiem po prostu. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownika AdiWWE, a to jest kolejny odcinek z tej gry. Zagrajmy w JoJo Bizarre Adventure Arcade Mode i bez zbędnego przeciągania jedziemy dalej do następnej naszej postaci, którą oczywiście klasycznie mamy w naszej kolejności, jeżeli chodzi o przechodzenie gry, i tym razem tą postacią będzie ta postać, czyli Chaca. Miecz Anubisa został stworzony przez szermierza ponad 500 lat temu. Kiedy szermierz zmarł, jego stand kontynuował życie. Żył jako stand bez posiadacza. Mistrz Dio ocalił mnie z ciemności magazynów muzeum. Jego stand jest tak potężny, że ja nie mam szans przeciwko niemu. Z tego powodu ja przysięgłem moją lojalność do niego. Pewnego dnia facet pociągnął pradawny miecz przez pomyłkę. Chaca, uwolniłeś mnie. Ty musisz być teraz moim właścicielem. Władaj mną, by zabić Jotaro i jego ludzi. Ty jesteś teraz bezkonkurencyjnym mistrzem. No dobra, spoko, wszystko jest ok, tylko że tak naprawdę wszystko, cały ten filmik był skupiony nie wobec postaci Chaki, tylko tak naprawdę wobec postaci samego Anubisa, więc nie wiem, nie mam pojęcia, po co akurat był ten, on. Ja rozumiem, że w fabule on oczywiście był tym posiadaczem, wszystko to jest zrozumiałe, ale problem jest taki, tak jak mówię, że tu głównie skupiamy się na samym standzie. O, juhu! To było niezłe. Ale cóż, zobaczymy, jak mi to wyjdzie, oczywiście. Grałem sobie już wcześniej tą postacią, żeby sprawdzić, czy mi podpasuje. I powiem tak, na razie ona tak średnio mi podpasowuje, ale postaram się mniej więcej zagrać tą postacią jak najlepiej. Jeżeli, nie wiem, będą jakieś wpadki czy coś podobne, to to będzie logiczne tak naprawdę. Ale to zobaczymy tak naprawdę. Więc mieliśmy pierwszy pojedynek, który już był oczywiście fabularny pojedynek, bo to był pojedynek z Polnareffem, który też mieliśmy oczywiście w Super Story Mode, gdzie graliśmy jako Polnareff i wtedy wygraliśmy tą walkę. Co prawda nie ten, co prawda było trudno, bo jak widać Chaca był dosyć trudnym rywalem, ale postaraliśmy się jak najlepiej praktycznie, żeby ten wygrać. Ale zobaczymy teraz, jak będzie. Kolejnym przeciwnikiem jest ten Kakyoin, czyli oczywiście posiadacz tego Hierofantu Greena.
Och, Kakyoin, nic z tego, ja ci nie dam tak łatwo. O, chwila. O, cia. I teraz? Odsuń się, odsuń się. I teraz! Właśnie tak czekałem cierpliwie na ciebie, Kakyoin, żebyś tutaj podeszedł, żeby mógł ci zaserwować ostatni cios swoim ultimatem i ty popełniłeś praktycznie ten najmniejszy błąd, który był potrzebny przede wszystkim mi, żeby można było wygrać. Trzecim pojedynkiem będzie pojedynek z Abdulem i Magician Red, więc pewnie będzie ciężko, bo Abdul na pewno nie da tak łatwo się temu rywalowi, ale niech pokaże swoje najlepsze umiejętności tak naprawdę sam Abdul, czyli posiadać praktycznie ciemnego, może nie ciemnego, ale takiego mocnego, ciepłego stenda. Słyszałem Red Bindo! Red Bindo nie zadziałało dobrze. Ale chwila, o, nie ma stenda, nie ma stenda, nie ma stenda, już ma stenda, niestety. O, chwila. Chciałem przyszykować tego ultimate'a. Starczy, starczy, spokojnie starczyło, to było szybkie. To było szybkie, to było sprawne i to było bardzo dokładne przede wszystkim, więc Abdul pokonany, trzeci z Crusaderów jest załatwiony i teraz czas na czwartego, którym będzie Joseph Joestar z jego Hermit Purplem albo sekretnym też Hamonem, jak to woli tak naprawdę określić. Więc Josephie, pokaż, co tam umiesz. Hermit Purple! Ale mój ten, teraz na mój stand też jest aktywowany, czyli miecz Anubisa. O, dobrze się broni w tym momencie. Ale pamiętaj, że ja jestem szybszy praktycznie. O, tak, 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 dobrze, dobrze, dobrze. On już odpalił z tego ultimate'a. Nie, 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 nie. Ja ci tak łatwo nie dam. Nie zrobisz mi tu żadnego ucieczki albo coś. Będziesz walczył praktycznie do samego końca. Nawet pomimo swojego już wieku praktycznie. A jak już tylko załatwię cię do pewnego stopnia, to wtedy będzie mógł ci przyszykować tego, akcję kończącą. O właśnie, o kurde! O, nie wiedziałem, że ty też coś takiego masz. Ja cały czas używałem jednego, bo cały czas na tutorialu, jaki robiłem, to tylko jeden mi się udawało. Nie spodziewałem się, że on ma jeszcze jakiś. Że ma praktycznie na siedzeniu. Dobra, to mnie akurat to zaskoczyło. Można właśnie określić takiego, jako taki zaskakujący moment tego odcinka, że odkryłem drugi ultimate, tylko trzeba niestety usiąść. Teraz czas na najtrudniejsze zadanie, czyli tego Igiego, który, jak pamiętacie ze wszystkich na razie odcinków, jest bardzo dobry w tym, oczywiście w bronieniu się. Ale czy się obroni przed moim tym standem, to ja nie wiem. Ale dobra, Iggy, na razie Pierdnął mi, ale <laughs> nie szkodzi. O, właśnie o tym mówiłem. Mówiłem, że on będzie dosyć trudnym zadaniem, ale postaram się jak najlepiej, żeby go przede wszystkim pokonać. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No odpal. Odpal Ultimate'a. O właśnie, chciałem to zrobić, bo już wiem, że zaraz bym padł praktycznie, a już czekałem cierpliwie na to. Taka nie chciał się mnie słuchać, ale na szczęście w odpowiednim momencie się posłuchał, żeby wygrać. W końcu przecież musimy dojść do samego końca, do Jotaro, który będzie, wiadomo, kolejnym przekichanym zawodnikiem, ale no trzeba będzie jakoś wygrać. A skoro o wilku mowa, właśnie o to Jotaro, czyli Star Platinum. I to będzie trudne, trudne wyzwanie. Pamiętajcie, co było w przypadku tego poprzedniego odcinka, czyli Midler. Praktycznie on mi nie dał tego, nie dał mi litości. I zakładam, że ten Jotaro również nie da mi. Chyba, że ja szybciej mu składzę tego, Ultimate'a. Ale nie wiem jeszcze. Na razie się nieźle bronisz, Jotaro, ale pamiętaj, że na razie musimy to zrobić troszeczkę inaczej. O nie! Odpalił Ultimate'a. A on może jeszcze raz go odpalić, najgorsze. Nie, nie, nie. Dobra, dobra, na razie się uciszę, bo dosyć dobrą mam pasę w tym momencie. Teraz, teraz, o właśnie! Dobra, będzie wygrana, super, superowo. Za pierwszym razem udało się Jotaro pokonać. Spodziewałem się, że będzie trudno, ale na szczęście nie musiałem się z nim przedzierać tak jak to było w ostatnim odcinku. Praktycznie te 3 czy 4 próby, bo nie pamiętam dokładnie. I znowu ten bezsensowny rywal, czyli Ice, który nie wiem po cholerę jest, jak przecież już cel został zrealizowany, czyli pokonanie oczywiście tego Jotaro. I teraz zrobimy ci to. O ty, to było sprytne praktycznie. Niestety udało mu się mnie wybronić, a szkoda. Niestety tym razem ten Ice był bardziej przemyślany niż ja. Kolejny skok. Dobra, dobra. Może jeszcze uda mi się szybko tego nabić. Nawet nie zrobiłem uniku. O nie, znowu mi się pad. Znowu mi się pad buntuje. Pad mi się buntuje, ale zaraz się ten przestanie buntować na całe szczęście. Dobra, szybko, szybko to zrobię, bo już ma odpalonego. Szybko, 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 dobrze, dobrze. Jaka to była teraz seria z mojej strony, żeby tylko nie odpalił z tego ultimate'a, bo czułem, że po prostu zaraz zrobi te swoje kółka i nie będę miał praktycznie żadnej możliwości na obronę i tym podobne. Jaka to była seria, sam jestem zdziwiony tak naprawdę. Ale cóż, czas na ostatni pojedynek, czyli czas na Zawardo i to Dio. Zawardo, chodź mi tu. Ale w sumie dziwi mnie jedno.
Bo Miecz Anubisa mówił wyraźnie, że nie chce walczyć z tym, nie chce walczyć z Dio, bo przecież on jest za potężny. To dlaczego z nim walczy? Tego nie potrafię zrozumieć. Chyba że ten, nie wiem, sprzeciwił mu się, że nie wiem, że nie było jakiejś nagrody, czy coś w tym stylu. To jest całkiem możliwe. Ja to przegram, ja to przegram. No, to ja wiedziałem, że ja to przegram, bo praktycznie nic nie mogłem zrobić. Nie wiem, zasmakowałem mu może tylko tam kilka ciosów, a tak to była przegrana. No ale powiem tak, nie jestem zły. Nie jestem zły, bo przegrywam z głównym bossem, a nie z jakimiś tymi pobocznymi właśnie, ale właśnie Jotaro czy nie wiem, Joseph Joestar. Tylko już z samym diabłem wcielonym, czyli Dio. A sama walka z Dio no musi być trudna, więc coś za coś tak naprawdę. Wszystko poszło dobrze, poza właśnie tym. Jeszcze raz. A muszę być bardziej przygotowany przede wszystkim. O, bo... Co jest? Czekaj, czekaj. Ej, on nie może atakować teraz. Ej, co jest? Chwila, no nie mogę atakować. Padzie! No naprawdę, ja nie mogłem teraz w ogóle atakować. Pad mi się jakimś cudem zbuntował. Ja tego nie liczę, ja nie liczę tej porażki, bo coś tu się stało tak naprawdę. Ja jej w ogóle nie liczę, bo nie mogłem nic kompletnie zrobić. Bo wcześniej wciskiwałem, wciskiwałem, a on praktycznie co robił? Nic. On tylko tak stał. Więc nie wiem, jakoś tak dziwnie ten pad się buntuje, że nie wiem, on stwierdził takie, że za dobrze ci poszło, to teraz musisz mieć trudności przede wszystkim w pokonaniu Dio i operowaniu go. I już ci nie pozwolimy tak łatwo wygrać z nim. Spróbujemy jeszcze raz. A tym razem wiedziałem, co chciałeś zrobić. I to też! Ale tu już niestety nie. Dobra, na razie idzie. Pad mi się znowu buntuje. Ja ci tak łatwo nie dam, zobaczymy jeszcze. Teraz to będzie naprawdę ciekawe. Kurde, checkmate'a mi zrobił, niedobrze. O, zrobił tego, unika. Wiem co spróbuję. O i teraz! Kurde! I przegrałem. Ale to była dobra próba, szczerze powiedziawszy. To była bardzo dobra próba przede wszystkim, bo wiedziałem, że on miał mało życia, ale warto było spróbować, jeżeli się uda. Niestety się nie udało. Powiem tak, to była trzecia próba, ale tak jak mówiłem, tamtej drugiej to ja nie liczę, bo mi się pad zbuntował. Dlatego to będzie ostatnia próba. Jeżeli się nie uda, no to trudno, no to Postaram się go przejść, jak już ten. Wrócimy, znaczy, jak już go pokonam, ale tak to mówię. Jeszcze jedna próba, ale dobrze było. Jest raz, Zawardo. Dobra, muszę tu być przygotowany. Blokowałem. Jak to nie? O. A już nie miałem tego. <laughs> Nie miałem standa. Może ja go trochę naładuję. Dobra, teraz go spróbuję <laughs> naładować troszeczkę. I nie to chciałem? To chciałem. O, to chciałem. Wiem, że on mnie ten. Dobra, nie ma co, bo to było za żałosne. Widzimy się, jak już go pokonam. Mam go! Udało mi się! Jednak taki Dio cwany jak ten, jak on, to nie udało się tak naprawdę mu wygrać. Mam gnidę w końcu z głowy. Okazało się, że trzeba było robić sekwencję mocny, średni, duży i się po prostu udało wygrać tą walkę. A tak czas na feedback końcowy.
Jestem silniejszy niż ktokolwiek inny. Przepadnij, Chaca! To ty będziesz tym, który zginie. Nie, to niemożliwe. Ja mogłem przegrać. Dio nie może być pokonany.
Po pokonaniu Dio Chaca teraz podróżował w poszukiwaniu silniejszych przeciwników. Miecz Anubisa kontynuuje szeptanie do Chaki. Chaca, jesteś mistrzem cięcia. Wszystko może być twoje poprzez cięcie. I ja ci w tym pomogę.
Mam ochotę kogoś ciąć. Nie obchodzi mnie, kto to jest. Ja muszę ciąć mięso. Każdy jest dla mnie w porządku.
Chaca już nigdy nie był widoczny od tamtego czasu. Nikt nie wie, czy on został uwolniony z mocy miecza Anubisa.
Aha, czyli taki po prostu prosty ten ending, że już wykluczyć postać na dobre. Wygrał, ale jednak ten, jemu mu nie wystarczyło, że pokonał Dio, to postanowił poszukać sobie kogoś, by każdego zgładzić. A że miecz Anubisa miał nad nim kontrolę, to stwierdził, a dobra, to co zrobimy? Może pokochamy każdego. Nawet drzewa byłyby w porządku praktycznie do pokonania. No ale cóż, to jest taki właśnie mówię, idealny ending, żeby wykluczyć kompletnie już postać z tego, z jakiegokolwiek historii i fandomu, bo chyba nie mieli już więcej żadnego na niego pomysłu. Tak czy siak, ja już się tutaj myślę z wami pożegnam, tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!